Panie Romanie, tradycyjnie proszę otworzyć przystanek Woodstock.
Szesnasty przystanek Woodstock w miejscowości Kostrzyn nad Odrą w województwie lubuskim. Odjazd!
Jest nasza flaga! Polskie Siły Zbrojne! Polskie lotnictwo! Wielkie brawa! To dla was specjalnie! To wam się oni kłaniają! Jesteście tego warci!
Gdy inni są, bawisz się, to ciągłe okuwanie, proszę. Mów.
Pięć lat się kurwa tego uczysz i wszystko jak krew w piach.
Tak, krew od razu.
No bosko, bosko.
Ja. Moje marzenie pan spełnił. Dobra, starczy. Nie da rady.
Słabo! Same panie! Panowie, pokażcie, co potraficie. I wielkie brawa!
Że ten festiwal jest organizowany w Polsce, w pięknym kraju, pięknych ludzi, w kraju, który jest dumny z was, w kraju, który jest i powinien być znany na całym świecie. Ten festiwal jest także miejscem dla wszystkich, którzy do nas przyjeżdżają z całej Europy i z całego świata. Także ich wszystkich serdecznie tutaj witamy, ale pamiętajcie o tym, że jesteście w Polsce, naprawdę w cudownym miejscu na kuli ziemskiej.